Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w serii ciekawych przypadków. W dniu dzisiejszym Skoda Octavia, ale nie taka zwykła Skoda, w nadwoziu kombi, troszkę ze sportowym charakterem. Skoda Octavia 2.0 TSI, wersja RS z automatyczną skrzynią biegów DSG. Samochód, no można powiedzieć, z symbolicznym przebiegiem, bo zaledwie 47 tysięcy kilometrów, jednostka benzynowa, dwulitrowa, generująca moc 220 koni, automatyczna skrzynia biegów, no fajny, rodzinny wóz. Samochód z 2015 roku. Sprzedawca podaje nam tutaj numer VIN. Samochód jest obecnie zarejestrowany w kraju. No dobrze. Co mamy w ogłoszeniu? Opis. Witam. Sprzedam prywatną, śliczną Skodę Octavię RS trzeciej generacji z silnikiem benzynowym 2.0 TFSI o mocy 220 koni, automatyczną skrzynią biegów DSG. Auto zarejestrowane i w ciągłym użytku. Chociaż nie jest to jedyne auto w domu, co widać po przebiegu. Oryginalny przebieg 47 500 km i rośnie. Daje dużo przyjemności z jazdy, super osiągi, przyspieszenie, racjonalne spalanie między 8 a 12 litrów, bardzo pogodne i wygodne. Samochód po dużym serwisie zawieszenia, klimatyzacji, nowe końcówki drążków, zmienione opony. Jeśli chodzi o stan samochodu, to kupujący nie musi inwestować nic na start, auto sprawne i gotowe do jazdy. Ładny, zadbany, środek zadbany, kierownica, przyciski, plastiki niewytarte. Bogate wyposażenie, posiada m.in. tutaj podał tam to wyposażenie. Cena do negocjacji, wyraża sprzedawca zgodę na sprawdzenie samochodu w stacji kontroli. Jest opcja możliwa zamiana na inne auto, czy pozostawienie auta w rozliczeniu. No ciekawe. Ogłoszenie prywatne, sprzedaż na umowę. No czemu chce? W sumie pisze, że to nie jest jedyne auto, mało, mało jeździ, a jednak chce zamienić, chce wziąć jakieś inne auto w rozliczeniu. No nie do końca wierzę w tą osobę prywatną, no ale no może. Na pewno się wszystkiego dowiemy. Okej. Nasz klient, widząc to ogłoszenie, oglądając zdjęcia, fajne auto, wycenione na kwotę 56 900. No ktoś może powiedzieć, no kurczę, 56 900, 10-letnia Skoda, dużo, niedużo, no ale jest to wersja RS, wiadomo, one są droższe. Zaraz zadzwonię do eksperta Mateusza, który miał okazję sprawdzić ten samochód i wspólnie razem omówimy sobie przebieg oględzin i dowiemy się, czy faktycznie to auto nie wymaga najmniejszego wkładu finansowego na start, czy jest godne zakupu. Wszystkiego się zaraz dowiemy.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Halo, halo, panie Mateuszu, słyszymy się?
Dzień dobry, panie Tomku, witam serdecznie.
Cześć, witam Cię. Nagrywam właśnie kolejny odcinek serii ciekawych przypadków i w dzisiejszym odcinku Skoda Octavia RS. Miałeś okazję oglądać taki egzemplarz. Przybliż nam proszę przebieg oględzin. Czy informacje z ogłoszenia pokrywają się ze stanem rzeczywistym? Czy sprzedawca brał udział w oględzinach? Jak podszedł do tego oględzin? No i podsumujemy sobie wspólnie, czy to był dobrze wytypowany egzemplarz przez naszego klienta, czy też może, no niestety, klapa.
Cóż, samochody tego rodzaju, czyli usportowione wersje aut rodzinnych, to jest zdecydowanie grupa wysokiego ryzyka. To są auta, które z jednej strony są bardzo chodliwe na rynku wtórnym, bardzo chętnie są kupowane przez klientów, a z drugiej strony z racji na swój charakter statystycznie częściej uczestniczą w rozmaitych szkodach niż pojazdy o trochę bardziej spokojnym charakterze. Niestety ta prawidłowość potwierdziła się również w tym konkretnym przypadku. Umówiłem się ze sprzedającym w miejscu jego zamieszkania, samochód był zaparkowany pod domem. Sprzedający po przywitaniu rzeczywiście przyjechał punktualnie, udało nam się spotkać bez żadnych hopsów. Zaraz po przywitaniu usłyszałem od sprzedającego dość nieprzyjemne zdanie, które brzmiało, że on ocenia nasze spotkanie jako stratę czasu, gdyż sobie doskonale zdaję sprawę, że moją rolą jest rzekome uratowanie klienta przed bublem i czy samochód będzie dobry, czy niedobry, to i tak pewnie go nie polecę i wtedy wejdę jako rycerz na białym koniu, który uratował biedną księżniczkę przed złym smokiem. Dokładnie tak zostałem przywitany. Nie było to oczywiście do końca przyjemne, ale zachowując taki profesjonalizm, wszedłem do oględzin. Trzeba jednak przyznać, że poza tą pierwszą sytuacją dość nieprzyjemną na wstępie, ze strony tego sprzedającego nie zostałem później potraktowany w żaden sposób nieprzyjemny i cała reszta oględzin przebiegła w atmosferze może nieprzyjaznej, ale na pewno profesjonalnej. Przechodząc jednak do samego samochodu. Rozmawiając o tym konkretnym egzemplarzu, trzeba powiedzieć, że został on wyceniony dość ostrożnie. Auto z minimalnym przebiegiem, w bardzo poszukiwanej wersji. Teoretycznie jego wartość rynkowa powinna być nieco wyższa od tej zaproponowanej przez sprzedającego. Mówiliśmy tutaj również o jakiejś tam negocjacji ceny i rzeczywiście o tej negocjacji ze sprzedającym była rozmowa i to dość znaczna już w trakcie oględzin.
Mhm.
Natomiast z czego to wynikło? Wynikło to wprost ze stanu tego samochodu.
Nie lubię posługiwać się w takich wypowiedziach potocznym językiem, natomiast tutaj nie nasuwa mi się na myśl inne słowo niż ulep. Oglądając ten samochód, jedynie na prawym boku można było znaleźć jakieś szczątki oryginalnego lakieru. Oprócz tego praktycznie wszystkie elementy były naprawiane, malowane, lakierowane, szpachlowane, klepane. Było wyraźnie widać, że ten samochód jest źle spasowany, że szczeliny są nierówne, że te elementy się rozjeżdżają, że lakier jest źle położony w takim sensie, że było wyraźnie widać tak zwane chmury, czyli nierównomiernie rozlaną bazę metaliczną w lakierze. Oprócz tego, zagłębiając się głębiej gdzieś tam pod poszycia, pod pokrywy, też było wyraźnie widać, że podłużnice były naciągane, że były klepane, prostowane, szpachlowane, ba, nawet pole numeryczne na prawej podłużnicy było wyraźnie pofalowane, numer był częściowo zatarty, było widać, że tam wjechał blacharz po prostu ze swoimi narzędziami i starał się jak mógł, żeby ten numer pozostawić czytelnym, natomiast wyszło jak wyszło. Nadwozie tego samochodu było po prostu wielokrotnie naprawiane i to w dość nieprofesjonalny sposób. Należy pamiętać również o tym, że rozmawiamy o samochodzie, który miał mieć przebieg rzędu 50 tysięcy kilometrów, czyli minimalny. I przechodząc dalej do wnętrza, nie było po wnętrzu tego samochodu widać tak niewielkiego przebiegu. Rzeczywiście nie było może wytarć na typowych elementach, których się dotyka, na kierownicy, na pedałach. To wyglądało dobrze, ale już na przykład alkantara na fotelach, która obszycia tapicerskie, były bardzo zniszczone. Mogło to wynikać oczywiście z zamiłowania poprzednich użytkowników do odzieży z cekinami czy jakimiś innymi ostrzejszymi elementami, jakimiś ćwiekami, czymś w tym stylu. Natomiast zarówno fotel kierowcy, jak i pasażera miały wyraźnie poszarpane siedziska i ta alkantara wyglądała po prostu na zużytą.
Mhm.
Nawiązując jeszcze do kwestii przeszłości powypadkowej, pasy bezpieczeństwa były z dwóch różnych samochodów. Pas bezpieczeństwa pasażera przedni był oryginalny, fabryczny, taki jak powinien być w tym modelu, z klamrą zapinającą pas, zabezpieczaną przed zsuwaniem się w dół przeszyciem pasa. Ten pas był oryginalny, natomiast w miejscu, w którym klamra pasa, w którym pas przechodzi przez klamrę, przepraszam, ten pas był po prostu przypalony. Tam był bardzo wyraźny ślad po eksplozji napinacza pirotechnicznego i ten pas nie został wymieniony, co według technologii naprawy musiało zostać wykonane. Pas od strony kierowcy wymieniony został, natomiast wymieniony został na pas od zupełnie innego samochodu. Nie pokuszę się w tej chwili o opinię, z jakiego to było samochodu, natomiast był to po prostu zupełnie inny model pasa, inaczej uszyty, inaczej zaprojektowany. On wyglądał kompletnie inaczej, więc został po prostu założony tam taki, jaki mieli. To jest kolejny przykład, który świadczy o bardzo niechlujnych, bardzo niedokładnych, bardzo takich zrobionych na sztukę naprawach powypadkowych tego samochodu.
Mhm.
Reasumując, mamy tutaj pojazd, którego w warunkach, powiedzmy, oględzin na parkingu trudno byłoby dokładnie stwierdzić, na ile konstrukcja tego samochodu była naruszona podczas wypadków, natomiast z całą pewnością naruszona była, co było widać po stanie przodu. Dlatego też to już jest tak naprawdę wystarczający przyczynek do tego, żeby ten samochód klientowi odradzić. Są pewne sytuacje, w których zakup samochodu wypadkowego nie jest złym wyborem, natomiast kupując samochód relatywnie mocny, relatywnie ciągle jeszcze wartościowy, bo 50 tysięcy złotych to ciągle nie są małe pieniądze, polecenie czegoś takiego jest zdecydowanie nie na miejscu. Pod względem stanu technicznego, tutaj też byłem zapewniany o tym, o jego doskonałym stanie i <clears throat> braku konieczności potrzeb serwisowych. Cóż, musimy jeszcze na moment wrócić do kwestii jego szkodowości, dlatego że w tym samochodzie był ogromny problem z systemami bezpieczeństwa. Nie działały tam wszystkie systemy wspomagające kierowcę, poza chyba ABS-em. Samochód oczywiście sygnalizował to na desce, systemy faktycznie nie funkcjonowały. I w rozmowie ze sprzedającym, gdzieś tam już takiej powiedzmy troszkę luźniejszej, wracając ze stacji kontroli pojazdów, dowiedziałem się, że rzeczywiście nie mogli sobie poradzić z wiązką elektryczną, czy też ze sterownikami systemu bezpieczeństwa, które uszkodzone. Nie byli w stanie swoimi środkami, czy przez fachowców tego naprawić, stąd też zostawili to jako uszkodzone.
Mhm.
W tej sytuacji de facto ten samochód nie powinien być dopuszczony do ruchu, ponieważ wyposażenie, które było potrzebne do jego homologacji, takie jak na przykład system ESP, było niesprawne. Co de facto z punktu widzenia przepisów dyskwalifikuje ten pojazd z ruchu i ten samochód nie powinien otrzymać badania technicznego.
Dokładnie.
Jaka sytuacja w Polsce jest z badaniami technicznymi, doskonale wiemy, ale jeśli mamy opierać się całkowicie na przepisach prawa, to tak dokładnie powinno to wyglądać. Oprócz tego w kwestii stanu technicznego tego samochodu były odczuwalne mocne wibracje przenoszące się z zespołu napędowego na karoserię podczas jazdy, co może wynikać z wielu przyczyn, może wynikać z niewyważenia półosi, może wynikać z uszkodzonych poduszek gumowych między karoserią a zespołem napędowym, może też wynikać z naprężeń w tych poduszkach, które powstają w wyniku nieodpowiedniej geometrii nadwozia po tych wszystkich nieudolnych naprawach blacharskich.
Zgadza się.
Tak czy inaczej sprawa do dalszej diagnostyki i w przypadku, gdy przyczyną będzie to, o czym wspomniałem na końcu, czyli problemy z geometrią nadwozia, jest to rzecz raczej już nienaprawialna w warunkach prostego warsztatu i w mojej ocenie nawet nieopłacalna do naprawy. Dość kiepsko działała skrzynia biegów automatyczna, może nie tragicznie, natomiast była zdecydowanie zbyt ospała jak na ten model skrzyni, co też może świadczyć o tym, że będzie ona wymagała jakiegoś tam serwisu w przyszłości. Auto miało kilka wycieków oleju, zdecydowanie, które nie powinny się pojawić w aucie z tak niskim przebiegiem.
Mhm.
Auto na pewno miało problemy z geometrią podwozia. Bardzo mocno, mówiąc kolokwialnie, zjadało przednie opony od wewnętrznej strony, co również może być powiązane z kwestią powypadkową, aczkolwiek niekoniecznie. Faktycznie sprzedający pisał w ogłoszeniu o naprawach podwozia, jakimś tam serwisie, nowych końcówkach, sworzniach. To faktycznie było wykonane. Tutaj trzeba oddać, że jakaś tam naprawa była przeprowadzona, natomiast przypuszczam, że przed sprzedażą tego pojazdu te elementy były zużyte na tyle, że po prostu już stukały, pukały, mówiąc kolokwialnie, waliły i dlatego należało to w jakimś tam stopniu naprawić. Oględziny podwozia, poza właśnie tym, o czym wspomniałem, czyli kwestia jakiegoś tam przeserwisowania podwozia, pokazały ciekawą rzecz, mianowicie mamy do czynienia z samochodem teoretycznie usportowionym, którego naturalnym środowiskiem są autostrady, a tymczasem podwozie tego samochodu wyglądało jak w terenówce. Ten samochód był od spodu podrapany, porysowany, cały pokryty grubą warstwą błota. Ja osobiście jestem offroadowcem, jeżdżę w terenie od wielu lat, terenówek przerobiłem sporo, też często je naprawiałem. I tak jak wspomniałem, no podwozie w tym samochodzie wyglądało jak w terenówce, która na co dzień jest używana gdzieś tam na bezdrożach do zabawy czy do pracy. Zdecydowanie bardzo dziwne w samochodzie tej klasy. Nie podejmę się oceny, dlaczego tak to wyglądało i dlaczego ten samochód był używany, ale z całą pewnością nie jeździł tylko po autostradach. Ciekawe wnioski można również wysnuć po kontroli komputerowej. Mianowicie, nasz pan sprzedający prawdopodobnie tego samochodu nigdzie nie podłączył, niczego w tym samochodzie nie kasował, nie sprawdzał, gdyż w rejestrach błędów zostało zapisanych ich kilkadziesiąt.
Mhm.
Oczywiście część z tych błędów mogła wynikać z odpinanych kostek czujników przy naprawach, mogła wynikać z spadku napięcia podczas rozruchu na słabym akumulatorze. Takie rzeczy się zdarzają, one są naturalne. Natomiast tutaj niestety nawet po skasowaniu błędów nawet około bodajże 20 w różnych systemach pozostało aktywnych, co też w jakimś stopniu świadczy o poziomie profesjonalizmu naprawy tego pojazdu po szkodach i ewentualnie tego serwisu. Obawiam się, że doprowadzenie tego samochodu do ładu, takiego, żeby on był w pełni sprawny, bezpieczny, zgodny z przepisami i satysfakcjonujący dla użytkownika, mogłoby przekroczyć koszt jego zakupu, co zdecydowanie z punktu widzenia nawet ekonomicznego nie ma najmniejszego sensu przy tym konkretnym samochodzie. Dokumentacja serwisowa przedstawiona nie została w pojeździe w takim stanie, nie jest to niczym dziwnym tak naprawdę.
Mhm.
Natomiast co do samego, wrócę tutaj do tego, co mówiłeś na początku, z samego ogłoszenia, że pojazd był sprzedawany jako rzekomo jakiś tam enty w domu, że mało jeździł.
Tak.
No rzeczywiście, u tego pana ten samochód mało jeździł, dlatego że on był sprzedawany jako osoba prywatna, jako umowa z umowy, czyli po prostu osoba nie prowadząca działalności gospodarczej zajmującej się obrotem samochodami, kupił sobie ten samochód, gdzieś tam go ponaprawiał i natychmiast sprzedaje, nawet go nie rejestrując na siebie. Faktem jest, że taka metoda sprzedaży pojazdów nie jest nielegalna.
Mhm.
Faktem jest, że jest powszechnie praktykowana, szczególnie gdzieś tam przy samochodach tanich. Natomiast tutaj oprócz tego, że w jakimś stopniu podważa to wiarygodność sprzedającego, to powoduje, że ewentualna możliwość dochodzenia roszczeń od takiego sprzedającego przez kupującego pojazd po jakiejś tam awarii czy w wyniku rękojmi zawady jest bardzo mocno utrudniona. Dlatego też w takiej sytuacji trudno jest polecić zakup samochodu sprzedawanego w takiej formie, gdyż może to po prostu doprowadzić do dalszych jakichś tam problemów w przyszłości. Jeśli samochód byłby ok, Można zaryzykować, ale tutaj mieliśmy do czynienia z na tyle dużą ilością wad i problemów, że w mojej ocenie ten samochód jest całkowicie wykluczony.
Super, zgadzam się z Tobą. Bardzo Ci dziękuję za fajne, szczegółowe omówienie przebiegu oględzin, omówienie całego raportu. No, tak jak wspomniałeś, samochód nie może być przez nas polecony. Myślę, że nasi widzowie zgadzają się z naszym zdaniem. Dziękuję Ci również za no, tutaj pokazanie tego wszystkiego, bo tutaj też również nasi widzowie zobaczą na zdjęciach, jak wyglądają te mankamenty, jak wyglądają te pasy, o których wspominałeś, jak wygląda to podwozie i te wszystkie naprawy tutaj, o których też była mowa w raporcie. Więc fajny, bardzo szczegółowy raport. Dzięki Ci jeszcze raz. Będę nagrywał kolejne odcinki, na pewno będę się z Tobą kontaktował i słyszymy się niebawem. Pozdrawiam Cię na razie, cześć.
Dzięki serdeczne również do usług.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Więc drodzy widzowie, nie ma co tu dłużej przeciągać tego odcinka. Myślę, że zostało wszystko powiedziane. Zdanie Wasze będzie, myślę, że identyczne. Auto nie może być polecone. Ogłoszenie, a rzeczywistość nic nie mają tutaj wspólnego ze sobą. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie nasz kanał. Zapraszam też do oglądania odcinków serii Ciekawych Przypadków Okiem Eksperta. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.